Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Ale mówiłem uciekać, bo będzie zaraz.
Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź!
Uwaga na stopy!
Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następnemu! O Jezu!
O Jezu.
A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje?
Ale...
Źle stanął i go tłuką. No tłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię poobijali dzisiaj.
Kurwa mać.
Poobijali.
Teraz koniec jazdy.
Ostatniego pan wpisuje.
Teraz to ja bym proponował wam zadzwonić na policję.
Ja chyba tak zadzwonię na policję, bo inaczej.
No tylko.
A gdzie miałem?
Gdzie no kupel dzwonił, to mówi, że za godzinę przyjadą dopiero.
Ja stałem przecież na chodniku, tutaj gdzie stałem, gdzie miałem się schować?
No widzi pan, co się dzieje.
No, no ale stał pan,
Gdzie stałem schować?
Ten nie wyjdzie teraz.
widział, widział pan, że Passat taki sam zrobił numer. To była kwestia czasu, kiedy pana tak załatwił.
Mówię, żeby do łaski w razie, tu tylko jeszcze postoimy, to tu jeszcze się dobiją.
Dobra. I tak nawet jak tam wystarczył, by, by
Ten nie wyjdzie.
A tak myślałam.
Tak,
Kręć te filmy i się do kroniki wysyłaj, kurwa, bez kitu.
A ja. Tutaj